Jeśli chodzi o zmiany w ustawie refundacyjnej, to potrzebna jest naszym zdaniem kosmetyka, ale zawierająca kilka podstawowych punktów. Po pierwsze, wdrożenie, rzeczywiste wdrożenie refundacyjnego trybu rozwojowego. Wszyscy politycy ostatnio w debatach, w debacie w Polsacie News mówili o tym, że konieczny jest z wszystkich opcji, konieczne jest wsparcie rozwoju przemysłu farmaceutycznego w Polsce i R T R powinien to zrobić. Nie powinniśmy już dłużej czekać, już cztery lata na to czekamy. Po drugie, prowadzenie zmian takich zwiększających bezpieczeństwo pacjenta, czyli na przykład okienko cenowe, które powoduje, że dopłaty pacjenta, które się pokazują na projekcie, mogą być minimalizowane przez wniosek firmy, czyli mniej problemów po stronie pacjenta, a po trzecie zwiększenie dostępu pacjenta do leków, w szczególności leków biologicznych, bo nadszedł teraz klif, e, klif patentowy w lekach biologicznych i leki biologiczne równoważne powodują obniżki cen. Te ceny się obniżają o ponad połowę procent, nie zwiększa się dostępność pacjentów. Naszym postulatem jest, żeby w ustawie były przewidziane mechanizmy przejścia leków, w tym przypadku biologicznych, na przykład z katalogu rygorystycznego programu lekowego do katalogu chemioterapii albo do apteki, jeśli to jest możliwe ze względu na specyfikę choroby. Wtedy te leki są bliżej pacjenta i, i bliżej lekarza, który je ordynuje. Jeśli chodzi o R T R, niestety nie wiemy, czemu aż tyle lat czekamy, czekamy na, ten, na finalizację tego projektu. Cztery lata e, przeszło trwają prace. Nam wydaje się, że to jest okres wystarczający. Jego głównym zadaniem powinno być to, żeby zwiększyć po pierwsze bezpieczeństwo lekowe pacjentów, po drugie docenić wpływ na gospodarkę tego, kto produkuje w Polsce. Taki instrument będzie stymulował do inwestycji w Polsce i nieprawdą jest, że on jest niezgodny z prawem europejskim, bo Hiszpania takie instrumenty od lat stosuje, co stymuluje rozwój jej przemysłu. Powinniśmy to robić tu i w tej chwili. E, Jak pokazał w dyskusji prezes N F Z-u pan Niedzielski, trzeba patrzeć nie tylko na cenę, ale także na efektywność danej terapii. My kupując leki refundowane, kupujemy po pierwsze bezpieczeństwo lekowe pacjentów, a po drugie możemy też kupić rozwój gospodarki. Największym hamulcem jest takie spojrzenie, które niestety było w, w, naszych, w naszym resorcie zdrowotnym i w N F Z-cie od lat, że determinantem jest najniższa cena. Widzimy, że to jest błędne koło, bo doprowadziło nas do tego, że mamy najniższe ceny i najtańsze listy na lekach, natomiast tych leków nie ma w aptece, tak? I na końcu pacjent przychodzi i on nie ma poczucia bezpieczeństwa lekowego, bo nie może kupić leków, które są mu niezbędne w terapii. No i takie właśnie podejście jest naj, największym problemem z R T R-em, bo z jednej strony Ministerstwo Rozwoju e, Przedsiębiorczości mówi nam, że inwestujcie, ten R T R będzie, będzie doceniał to, czy rzeczywiście te inwestycje powstają i produkcja jest w Polsce. Z drugiej strony N F Z czy Ministerstwo Zdrowia mówi, dajcie nam najniższe ceny, co nie jest rozwiązaniem, kryzys lekowy to pokazał. Cała Europa boryka się z, z konsekwencjami takiej trochę bezrefleksyjnej presji cenowej, bo jeśli my cały czas obniżamy ceny i one dochodzą do takiego poziomu, że jedynym źródłem tak naprawdę, które umożliwia firmom zaopatrzenie w, ta, w leki w takich cenach jest Azja, czyli Chiny czy Indie, no to nie możemy się obrażać, że rzeczywiście leki są z tego jednego kierunku. W każdej, w każdej gospodarce, w każdym gospodarowaniu dobrami w ekonomii dywersyfikacja jest lepsza niż uzależnienie się od jednej, od jednego dostawcy, a tutaj się trochę uzależniamy od, od dostawcy substancji czy od dostawcy, dostawcy intermediatów. I naszym postulatem jest to, żebyśmy my tutaj w Europie i w Polsce zaczęli te, te leki produkować i zapłacili więcej, bo to wraca do gospodarki. Jeśli chodzi o produkcję A P I, przykłady naszych członków pokazują, że można, że można produkować A P I w Polsce i nasi członkowie, firmy polskie, ale także zagraniczne, produkują i w Europie, i w Polsce A P I. Polpharma produkuje przeszło czterdzieści jeden substancji, mimo że, że ta produkcja nie do końca była opłacalna i była na granicy, ale ten okres przetrwali i chcą produkować więcej. Tak samo firmy zagraniczne, część z nich, tak jak na przykład Servier, nasz członek, produkuje i we Francji, i w Polsce i chciałby produkować więcej. Pytanie jest, czy stwarzamy warunki, żeby to się rzeczywiście działo.